Witam was, jestem Repus, to jest kolejny odcinek z Hearts of Iron 4. Kontynuujemy rozgrywkę jako Rumunia i Bułgaria zgodziła się być na państwie marionetkowym. Trochę szkoda, będę musiał budować u nich rzeczy, żeby ukończyć achievement. Bo chyba że Bułgaria jako przydupas się liczy. Nie! Jest regionem narodowym Bułgaria, jest własnością kraju Rumunia. Kurczę, no nie, no to będzie trzeba u nich budować jakieś fabryki albo forty, żeby móc to ogarnąć i zanektować. No, potrzebujemy na razie 500 tysięcy wojska, żeby lecieć dalej w nasze podboje. Ja już rekrutuję armię. W sumie, wait a second, w sumie mogę od razu w to pójść. Bo już mi się zrobiło wystarczająco dużo jednostek. I bym albo poszedł podział Jugosławii, ile oni mogą mieć dywizji? O kurcze, o kurcze! O kurcze, a gwarancja ZSRR to na razie odpada. Oni wydają się być ciężkim orzechem do zgryzienia, Węgrzy, Grecy, ponieważ mają jednak góry, a przez te mają ciasną granicę, więc mogą rzeczywiście dobrze się bronić. A Czechosłowacja ma dużo dywizji. Kurczę, to żadna ta opcja nie jest... A, potem muszę mieć więcej armii. To dobra, to zaryzykujmy pójście w Grecję. Mam nadzieję, że żadne państwo wroga nie postanowi się opowiedzieć, znaczy państwo aliantów nie postanowi się opowiedzieć po stronie wroga i że wejdziemy w to jak masełko. Nie będę zużywać wszystkich dywizji, niech oni się potrenują, bo jednak potrzebna jest zawodowa armia. Ale będzie też potrzeba wojska, żeby wbić się w Turcję. Problem z Turcją jest taki, że oni mają okręty. Bazowo mają jakieś dobre okręty, mają ich więcej niż ja. I Bułgarzy chyba nie mają jakiejś super floty, chyba w ogóle nie mają floty, bo już nie widzę na razie. No i może być problem z przebiciem się morsko. No i będzie trzeba jakoś pomyśleć, jak to zrobić. Szczerze mówiąc, Grecji nie muszę brać dla achievementa, ale zawsze to są fabryki. Widzę, że dużo wojska jednak nie ustawiają na granicy, więc możliwe, że dużo armii nie mają. Chociaż 20 dywizji jak dobiją, to będzie problem. W ogóle mam do was kolejne pytanie, ponieważ w poprzednim odcinku spytałem się na przykład, kim zagrać w kolejnej w seriach z modów, a w tym odcinku spytam się, co uważacie o godzinie publikacji filmów. Czy godzina 14 jest dla was optymalną? Mam na myśli, czy rzeczywiście jak wychodzi film, to mniej więcej oglądacie w momencie, jak wychodzi, czy jednak o cholera, mam czas dopiero od 18 i o 18 obejrzę. Ale też ważne pytanie, czy jak już wybija ta 18, to oglądacie moje filmy, czy oglądacie na przykład filmy kogoś innego, kto mniej więcej też wypuszcza o tej godzinie? To jest też ważna sprawa, ponieważ to, jak szybko filmy zdobywają wyświetlenia, też wpływa na pozycjonowanie filmów w przyszłości, na wyświetlanie filmów ludziom, którzy mnie subskrybują i którzy mnie jeszcze nie subskrybują. Dlatego mi na tym osobiście bardzo zależy, ponieważ to nie jest żaden problem, żeby zmienić po prostu datę, godzinę publikacji odcinków na jakąś późniejszą. Zrobiliśmy już zajęcie Grecji i no zrobimy to, weźmiemy sojuszników, chociaż tak czy tak raczej trzeba Bułgarów wezwać. A propos Bułgarów, jest też dobra informacja, że oni są bardzo dobrze rozbudowani, mają dużo fabryk cywilnych, wojskowych też posiadają. No i posiadają tutaj te zbiorniki paliwowe, co nie jest złą opcją, chociaż lepsze są jednak fabryki cywilne zamiast zbiorników paliwowych. I wierzę, że jak ich ostatecznie wchłoniemy kiedyś tam w przyszłości, to będą rzeczywiście dobrym boostem i rzeczywiście jakoś idzie atak na Greków, wierzę, że dostali tutaj wojsko, o, ale nam się udało tutaj wbić. Dobra, już moje wojsko zaatakowało. Chciałem pozwolić im tutaj przejść, żeby od razu ich odciąć bez walki. Ale skoro tak się sprawy potoczyły, to niech będzie. Oczywiście Grecję wezmę dla siebie. Nie chce mi się bawić żadnego tutaj, żadne państwo marionetkowe. Szczególnie, że ja potrzebuję fabryk. W trakcie tych wojen, z powodu tych wojen, marionetkowania i tak dalej, wygenerowaliśmy zaledwie 2% napięcia światowego, co jest dobrą informacją. Czemu Rzesza spiskuje przeciwko nam, a nie wiemy, jak przeciwko nam spiskuje? Cholera, nie podoba mi się to. Czy Rzeszo, co ty możesz robić przeciwko nam? Przecież ja bym się chętnie dogadał do niektórych spraw, Rzeszo. Halo? Kartus. Ustawiam na wszelki wypadek tutaj wojsko. Wiem, że oni nie powstrzymają Rzeszy, jak ona postanowi tutaj wjechać na pełnej. Ale mogą dać mi nadzieję przynajmniej, że tak się wydarzy. Jest fajny sposób, o którym na początek nie pomyślałem, żeby zmniejszyć autonomię Bułgarów. Jest im wysyłać zaopatrzenie, w tym ropę, paliwo, którego mamy od cholery, a przybywa nam aż praktycznie 2K dziennie. Dlatego dajmy im na przykład 3K. Będziemy im dawać paliwa dziennie. A i nam zostaje jeszcze całkiem sporo. A im będzie spadać chęć niepodległości i bycia wolnym państwem. W sumie mógłbym część prowincji Bułgarom na razie oddać. To też byłoby, chyba by zmniejszyło im chęć niepodległości. A mają roszczenia do dwóch prowincji. Dlatego to bym oddał Bułgarom, a to bym wziął dla siebie. Okej, Grecja skapitulowała. Jak mówiłem, te dwie prowincje oddajemy Bułgarom. A państwa marionetkowego nie chce mi się robić. Fabryczki by się przydały. Chociaż nie wiem teraz, jak wygląda z tym braniem fabryk. Kurczę, jeszcze nie mam punktów, przecież to wszystko należy do mnie. Chociaż nie wiem, jak wygląda z tym dostawaniem fabryk w momencie teraz po tym DLC-ku, bo część fabryk chyba się nie dostaje z powodu buntów wroga.
Dyrektorat Hiszpanii chce, żebyśmy odwołali atasze. Nie, dziękuję. Dobra, Niemcy przestali chyba spiskować, to był fałszywy alarm albo jakiś arbitraż wiedeński, który nas nie dotyczy, bo nie ma Węgier obecnie. Więc jest okej. I jednak nie trzeba byłoby się aż tak bardzo bać tego. Ale poszli na coś innego, poszli na Czechosłowację. To jednak to był ich cel. My odrzucamy to, nie mamy ochoty pomagać Czechosłowakom, a wręcz przeciwnie, czy możemy im wbić się w plecy? No niestety nie. To lecimy dalej, ale wbijemy się im w plecy ręcznie. Nie, nie ma cały czas takiego napięcia. Cholera. Ale oni, Francuzi powinni im pomóc, co nie? Ja nawet chętnie pomógł Niemcom w tym ataku. Czechosłowacja przez chwilę nawet puszowała Niemcy, ale oni tutaj się przebili od południa. Bratysławę, przebili się tutaj. No szkoda. Szkoda, że niestety ja możliwe, że nic nie uczknę. Kurczę, jak to się mówi? Nie uszczypnę nic od Czechosłowacji z tego powodu, ponieważ możliwe, że niedługo Niemcy się przebiją, ale Czechosłowacja ma coś w sobie, że jest w stanie się bronić i szczerze mówiąc, botowi to częściej wychodzi, niż by mi miało wyjść. To też jest w ogóle ciekawe, co się właśnie często ze Czechosłowacją dzieje, bo nawet aż tak bardzo bym się nie zdziwił, jakby przepychali <laughs> Niemców, bo przez chwilę nawet tak było. O, i idą chyba od razu w ominięcie linii Maginota. Też zapowiada się ciekawie. A jako że nie ma Węgier, to prawdopodobnie pójdą w sojusz z Włochami. Teraz nie wiem, czy tak na serio nie pomoże... Brak pomocy dla Czechosłowacji był z mojej strony dobrym pomysłem, ponieważ rzeczywiście mógłbym spróbować troszkę zaatakować Niemców, trochę z tego zyskać, ale jednak też patrzę na achievement. A nie wiem, czy byłem w stanie ZSRR przepchnąć, szczególnie jeżeli Polska by upadła. Bo tutaj na rzece to spokojnie bym się utrzymał, bez problemu. Jeszcze bym się ustawił tak, żeby pozwolić ZSRR potracić ludzi, ponieważ to jest przecież tradycyjna taktyka przeciwko ZSRR. A samym nabijać sobie doświadczenie i patrzeć też, jak tracą zaopatrzenie, bo jednak zaopatrzenie tracą szybciej niż tracą, znaczy tracenie u nich zaopatrzenia jest poważniejszą stratą niż tracenie ludności. Kurczę, jednak dawanie im paliwa tak na serio nic nie zmienia, żadnego tutaj zmniejszenia im chęci bycia niepodległym państwem. Dlatego to paliwo jest no niepotrzebne, anulujemy i nie będziemy im go dawać. Nie wiem, czy bardziej nie opłacałoby się takiego na przykład Francuzom. O, dyrektorat Hiszpanii tutaj powstał. Z nacjonalistycznej Hiszpanii. Zjedli karlistów, anarchiści zaraz też znikną i znając życie dyrektorat, czyli nacjonaliści wygrają. O, Włosi dołączyli do osi. Wiecie, jaki jest jeden wielki plus tego, że oni ogólnie dołączyli do osi? To, że prawdopodobnie zaatakują Jugosławię ostatecznie. Ja chyba zmodyfikuję program Lend-Lease, anulując go.
No i niestety będę musiał walczyć z nimi, żeby coś z Czechosłowacji uszczknąć prawdopodobnie. Ponieważ nie wierzę, że wiele zostanie, chyba że Wielka Brytania teraz będzie tą ostoją demokracji. Ale za taką Jugosławię, która ma gwarancję niepodległości od ZSRR, ZSRR dołączy się do walki przeciwko nim, jak dołączy się do osi, wtedy jakoś pociśniemy to ZSRR. Bo akurat jest takie napięcie światowe, że mógłbym Polskę... Mogę Polskę zaatakować, tylko że jest problem taki, że mamy cholernie małą granicę. Ja czuję, że nie ma opcji, że mają sporo wojska Polacy, bo często mają po prostu dużą liczbę wojska. I no nie sądzę, żebym był w stanie przebić się tutaj przez nich. W ogóle Czechosłowacja straciła Słowację, ale w Czechach jeszcze się bronią. Czy mają w ogóle... Czekaj, co? Wojna domowa, a bo oni poszli w tych marsz czarnych koszul i tak dalej. No to <laughs> niezłe XD. Teraz się może okazać, że nie ma w ogóle żadnej ochrony wysp. W ogóle, że wyspy nie będą się chronić. W ogóle to Zjednoczone Królestwo. Ja chcę się trochę o was dowiedzieć. Szczególnie czy macie jakąś marynarkę, w przeciwieństwie do nich. Macie. I wam mógłbym wysyłać właśnie lend-lease jakiś, żeby wam troszeczkę pomóc w walce. Okej, Czechosłowacji stracili na tyle wojska, albo na tyle zyskałem, że możemy spróbować podział Czechosłowacji. Też to właśnie spróbuję zrobić. Jednocześnie teraz forsuję właśnie manpower, czy forsuję wojsko, żeby osiągnąć taki manpower, żeby móc Turków zaatakować. Ponieważ gdzie teraz nie zrobię claima, no to alianci się dołączą do ochrony. Ewentualnie Polskę mówię właśnie. O, Polska Estonii powiedziała wojnę. A to Estonia do aliantów się dołącza i tyle. Ale byłoby rzeczywiście XD, jakby tak się wydarzyło. Falangiści wygrali w wojnie domowej. No kto by się spodziewał? Nasze attaché zrobiło tam masę dobrej roboty. Pomagając im wygrać oczywiście. To oni zdecydowali o zwycięstwie. Ale Francuzi się bardzo dobrze bronią. Ale faszyści wygrywają z Zjednoczonym Królestwem. To White Peace? Estonia kapituluje. I ostatecznie nie wzięli Estonii do Międzymorza. No to XD. Podział Czechosłowacji. Ciekawe, czy się zgodzą Niemcy na to. Mam taką nadzieję głęboko. Cholercie, czemu? A, bo jeszcze ich nie zrekrutowałem. I teraz będziemy mogli spróbować zająć Bosfor. No, why not? Why not? Spróbujemy. Najgorsze będzie tutaj przez Stambuł się przebić. Tutaj w tą stronę, bo mogą mnie po prostu zablokować flotą niestety. Jeżeli staną tutaj, to ja nie przejdę.
Jest małe rozwiązanie tego problemu. Fart, jedna opcja. Druga na Hama spróbować wjechać tam swoimi okrętami, licząc, że akurat na sekundę zrobię tą przewagę morską. Trzecia opcja, żeby w ogóle spróbować jakoś porządnie przebić. O, tam mam część już przerekrutowanych jednostek. Żeby spróbować się przebić, to jest pozwolić ich wejść na nasze tereny i wtedy ich okrążyć i bez, żeby wojsko tutaj na cieśninie nie przeszkadzało. Jednak jest taki plan, że mamy Bułgarów po swojej stronie, no, którzy muszą być w wojnie. Tak czy tak. To jest jeden problem. A drugi to jest to, że mają wojsko, które mogą spróbować zatrzymać tych Turków, a Turcy mogą się przez to wojsko nie przebić. Ale w ogóle, teraz jak tak widzę, mamy przecież czołgi dołączę do tej zwykłej armii. A właśnie, bo troszkę kawalerii tutaj zupgrade'owałem. Ale właśnie może na przykład kawalerię wysłałbym tutaj na wyspy, które przyblokują troszkę Turków, żeby nie zajęli, bo przynajmniej tam wojskiem trochę odciążę ten front, bo będą musieli się męczyć z atakiem, a raczej się nie przybiją. Była taka ciekawostka a propos obecnych czasów. To był ostatnio spory napływ imigrantów z Turcji do Europy. Z Turcji ona myśli, że przez Afrykę i tak dalej Turcja tam wpuściła ich dalej, pozwoliła im do Europy lecieć. Ale Grecy nie chcieli się na to zgodzić oczywiście. I była taka sytuacja, że ci imigranci przepierdzielali się przez tą rzekę tutaj do Grecji, a jak widzicie, ta rzeka płynie dalej w Bułgarii. I Grecy poprosili Bułgarów o zwiększenie poziomu rzeki, bo tam mają jakieś tamy, żeby kontrolować oczywiście rzekę. To poprosili o zwiększenie poziomu rzeki, żeby nie pozwolić przejść tym imigrantom. I tak odkorkowali tą rzekę, że aż wylało w cholerę. No ale imigranci nie przeszli. Wysłałem attaché, żeby zobaczyć, co się dzieje po stronie francuskiej. Nie. Wysłałem właśnie to attaché i w ogóle z taką armią stoją na linii Maginota, tutaj czołgi, w ogóle kto co wie jeszcze, ile wojska. Dobra, Luksemburg bronią nawet, ale Luksemburg... Znaczy, ciężko powiedzieć, czy Luksemburg jest zrozumiały. Jeżeli oni nie zamierzają dalej omijać linii Maginota, ale co dalej na Belgię, to Luksemburg jest niezrozumiały, ponieważ dalej tak czy tak muszą atakować linię Maginota, ale jakby chcieli pójść na Belgię, to rzeczywiście trzymanie Luksemburgu lepiej pomaga, ponieważ znaczy tutaj podesłać wojska na tą prowincję i tyle. Chociaż później mam jeszcze w Holandię, przez którą chcą przejść również. Natomiast z tej strony mają tylko jakieś pojedyncze dywizje piechoty, którym jeszcze atakują w pozycję wroga.
Ja nie wiem, na co jest moje paliwo, które im wysyłam, na co jest używane. Czy ktoś gwarantuje Turkom niepodległość? Tak! Rumunia, która wypowiada im wojnę. Wzywamy sojusz... Znaczy, panie sojuszników to tak czy tak trzeba Bułgarię ręcznie wezwać. Do broni. Mam nadzieję, że nie dołączą do jakichś Niemiec, bo to byłoby rzeczywiście niewskazane. Tak grzecznie powiedziawszy. Ale się przebijamy. Dosyć łatwo i najważniejsze jest przebić się przez Stambuł na drugą stronę cieśniny. Udało się. Przebij się jeszcze dalej. Udało się. I na razie tutaj przytrzymamy to. Czy oni nas tutaj atakują? Nie, nawet se poszli wojskiem. Czy Turcja ma jakiekolwiek wojsko? No niby mają. Ale gdzie i co oni nim robią, to nie mam zielonego pojęcia. Zatem tutaj właśnie robimy ładny kociołek. Kurczę! Cholera! Mogłem od razu to zrobić, nie zwróciłem uwagi, bo trzymałem te punkty polityczne, trzymałem, żeby zwiększyć tutaj na gospodarkę wojenną i na pełny pobór. I co? Jajco! I zapomniałem i nawet zniszczyłem armię, zamiast po prostu to zrobić. I teraz nie ma już wystarczająco siły w armii, żebym mógł właśnie sforsować lepszą mobilizację. O, a teraz wojsko podesłali. Jak robiłem na nich wojnę, to nie mieli wojska, a teraz nagle się od cholery ich znalazło. Co? Skąd się dywizja turecka wzięła w tej prowincji? To nie ma sensu. Troszkę się zbugowało, ale udało się tutaj zrobić kociołek. Dzięki temu możemy więcej jednostek podesłać do naszej armii na front. No i jakoś się przebijamy. No, błędem Turków było to, że nie zostawili od razu wojskiem w większości swoich prowincji. No i teraz za ten błąd będą płacić. Sojusz angielsko-włoski? O kurczę, a oni dołączyli do osi, dlatego jest sojusz angielsko-włoski. Angielsko mam na myśli właśnie to faszystowską Wielką Brytanię. A co do naszej wojny, straciliśmy troszkę sporo wojska, co mi się nie podoba. Prawie 100k. No Turcy więcej, no ale na naszym manpower, szczególnie, że nie możemy go sobie zwiększyć przez pobór, zwiększenie poboru. No niestety nie jest super. Okej, Turcja upadła. Tutaj mieli claimy Grecy, ale nie ma Greków. Dlatego widzę, że cała Turcja chyba trafi pod moje ręce bezpośrednie. Okej, nie mam zamiaru się z nikim dzielić. Mi to pasuje, potrzebuję fabryk. Ewentualnie Turcję mogę tutaj stworzyć jako marionetkowe państwo, żeby trzymać ten front z dala od Sowietów, ale why not? Skasowałem troszkę wojska, bo już się bałem, że manpower mi się kończy. Ale aż takiej tragedii nie było, więc mogę po prostu stworzyć na nowo i przerekrutować i tak dalej. No i obecnie po zakończeniu wojny z Turasami mamy chwilę czasu przerwy, gdyż na razie nie mamy co robić. Niemcy nie mogą albo nie chcą atakować tej Czechosłowacji do końca.
A Jugosławii nie chce dzielić. Ogólnie powstał pakt antysowiecki, dzięki czemu jakbyśmy zaatakowali Sowietów, to Rzesza opowie się po naszej stronie. Dzięki czemu ja już tak się nie boję tych Sowietów i mogę sobie spokojnie w Besarabii fabryki wojskowe na przykład pobudować. O, i mamy dużo w ogóle, bardzo dużo fabryk cywilnych dzięki Turkom. Dziękuję bardzo. Też trzeba pamiętać, że troszkę wojska poszło na garnizon do Turcji, czy tam idzie na garnizon do Turcji. O, wam się troszkę zwiększyła ta chęć niszczenia mi kraju. Teraz jest już mój kraj. Trzeba pamiętać. No i co? Myślę, że w tym momencie zakończymy sobie odcinek. Nie, szczerze mówiąc, taki długi wyszedł. Widzimy się już jutro. Przytrzymam właśnie rozgrywkę do momentu jakiegoś wielkiego wydarzenia pokroju wojny z Rzeszą, wojny z ZSRR, czy jakiejkolwiek innej wielkiej, ważnej wojny. Do zobaczenia już jutro. Na razie, cześć, pa.